Możliwości gry. Ja się cieszę bardzo, że jest zdrowy, że trenuje już tak, jak go pamiętam z, ostatnie, z ostatniego zgrupowania u nas, bo najważniejsze dla piłkarza jest, że się nie ma kontuzji, że się jest optymalnie przygotowany fizycznie. On jest, on się, ja widzę, że on się dobrze czuje i, i, i ciągnie go do gry. Na pewno trener Werderu szanuje go, nie chce go wprowadzać na, na, na siłę od razu i, i być może on jeszcze w tym sezonie w Bundeslidze, ja jestem przekonany, zagra. Natomiast jeżeli chodzi o, o, nasz, o nasze gry, no my mamy dzisiaj, znaczy jutro ostatnią grę, jeszcze to, co jest na zgrupowaniu w maju, ale jak tylko będzie ta możliwość jutro dania mu szansy, to na pewno mu dam szansę.
To skoro już ustaliliśmy poniekąd, panie trenerze, że Robert nie zagra w jutrzejszym meczu i w jego miejscu będzie prawdopodobnie Ireneusz Jeleń, tak, tak domniemuję w tej chwili, to chciałem pana zapytać, ile pan zmian, jeśli by pan nie musiał tych zmian robić z powodu kontuzji, czy będzie chciał pan zrobić trzy zmiany, tak jak w meczu na Euro można zrobić, czy będzie pan chciał wykorzystać więcej tych zmian, aby piłkarzy po prostu na boisko wprowadzić?
A to zupełnie inny mecz jest towarzyski i ja postaram się jak najwięcej tych zmian zrobić, ale też nie można robić, jeżeli drużyna gra i, i, i układa się gra bardzo dobrze, to uważam, że też nie, nie, nie wolno za dużo tych zmian robić, bo wtedy siada ta gra. Już wiele takich spotkań tych towarzyskich mieliśmy i każdy tylko chciał zmiany, zmiany, ale jak zrobiło się cztery, trzy czy pięć zmian, no to później już na boisku nie układało się to tak, jak układało się, kiedy grał ten zespół podstawowy. Tutaj w jutrzejszym spotkaniu na pewno, tak jak i Kuba, i Piszczek, czy Lewandowski, czy, czy, czy Obrania grają wszystkie mecze w swoich klubach po dziewięćdziesiąt minut i, i na pewno mają już też trochę w nogach, więc chciałbym ich zaoszczędzić, ale to nigdy nic nie wiadomo. Ja, mnie też zależy i im, i piłkarzom, i kibicom na wyniku. Jeżeli jest dobry wynik i dobra gra, tak jak wcześniej powiedziałem, to trzeba to kontynuować.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Krzysztof Lech, T V P Info.
Ostatnie dwa pytania. Proszę bardzo.
Panie trenerze, to mam dwa pytania. Pierwsze, czy poza Lewandowskim wszyscy są na sto procent gotowi do gry i w tym kontekście zapytam też o Maćka Rybusa, jak ocenia pan jego przygotowanie do kadry? I drugie pytanie, to może być tak naprawdę, w zasadzie będzie ostatni taki poważny sprawdzian pana drużyny przed Euro, no bo już raczej nie spodziewamy mocniejszych rywali. Czy jeszcze pan jakieś specjalne warianty będzie chciał w tym meczu jutrzejszym przetrenować, czy już go traktuje jako mecz W ramach Euro.
Nie, my mamy już pewien styl gry wypracowany, to co w, w, w ostatnim roku te spotkania, które rozgrywaliśmy, przeważnie graliśmy jednym i tym samym systemem. E, drugie było, bo od końca zaczynam, e, o, e, na temat Rybusa.
Rybusa i zdrowia, zdrowia pozostałych piłkarzy na sto procent gotowi.
No raczej wszyscy są, oprócz Lewandowskiego, wszyscy są zdrowi. Narzekał na lekki ból Wasilewski, ale dzisiaj na treningu już zapomniał o bólu. E, także wszyscy są zdrowi. Jeżeli chodzi o Rybusa, to naprawdę Rybus zrobił w ostatnim czasie niesamowity postęp. Przede wszystkim te wszystkie spotkania, które grał w pucharach europejskich, nie miał żadnego kompleksu, grał równy z równym. Naprawdę to była wybi- wybijająca postać w Legii, można tak powiedzieć. I to pierwsze?
To to było.
To już.
To to było pierwsze. Myślałem, że jeszcze Lewandowski.
Proszę ostatnie pytanie.
Michał Wejwa, Tygodnik Kibica. Przepraszam, panie trenerze, można?
No to to będzie ostatnie pytanie.
W ostatnich spotkaniach Sebastian Mila w Śląsku Wrocław grał ustawiony bliżej lewej pomocy.
Proszę.
Pan widzi tego piłkarza w środku pola jako playmakera, czy może ustawionego bliżej lewej flanki?
E, a ja powiem tak, że akurat no, musiał pan podsłyszeć dzisiaj na, na korytarzu w hotelu, rozmawiałem z Sebastianem na ten temat. Więc ja Se-, Sebastiana widzę tylko, jest to typowy rozgrywający za napastnikiem. Sebastiana, gdybym wystawiał na lewej stronie czy na prawej stronie, bym mu robił krzywdę. Jeszcze tutaj.
Czy pan trener może typować wynik?
Proszę?
Czy pan trener może typować wynik?
E, jeszcze w Totolotka nigdy w życiu nie wygrałem, nawet trójki nie miałem, także nie będę typował.
Dziękujemy bardzo za konferencję. Zapraszamy na trening.